Witam was serdecznie, jestem Didi i witam was w kolejnym odcinku z Little Nightmares. Mrocznej przygody tutaj naszej małej bohaterki na ogromnym bodajże statku, chociaż jeszcze tego z zewnątrz nie widzieliśmy, ale kołysze się na boki i sprawia wrażenie, że to jednak tutaj jest statek, że jesteśmy na statku. Wciąż nie odkryliśmy mrocznej historii tego statku, także z fabułą ciągle idziemy do przodu. Ostatnio się znaleźliśmy tutaj na... Yy, czemu mi się ta myszka tu pokazuje? O co chodzi? Czekajcie. Zawietrzny jakiś problem, no. Wstecz. Dobra, damy po prostu na bok. Yy, Boże, co ja mówiłem? Fabuła idzie do przodu. Yy, także może odkryjemy w końcu tę tajemnicę. Ale nie przedłużając, zaczynamy kolejny odcineczek. Czekajcie, jeszcze tylko sobie włączę szybko. Czas. Dobra. Czas, żebym wiedział, ile nagrywam. Yy, tak, tak, wiem, profesjonalny youtuber. O, tutaj znowu, znowu te, te, te śmieszne, takie malutkie, co wybiegają, kurcze, uciekły, no, przed nami. Dobra, gdzie mamy tu wbić? Chyba po to jest książka, ale to jest jakaś biblioteka chyba, ale nie, ja tu nie wejdę. Pod stołem. Kolejne wybiegły. Czemu one się nas boją? My jesteśmy przyjaciele, no. Yy, może po tych książkach. Tak, tak, wbijamy się znowu. Co tu na górze? Czy tutaj zawieszony jest wielki for... Czy ja spadłem właśnie? Ja tam spadłem. Na górze jest chyba fortepian zawieszony. No, gdzie ty idziesz? Jeszcze raz. Mam nadzieję, że coś widzicie. Eee, jak ja tu, chyba jednak tutaj nie mam wejść. Coś mi się wydaje. Nie. Nie, spadam cały czas. Może po tych książkach. Co? Czekajcie, a spróbujemy. Tutaj jest jakiś... Yy, one się tu chowają, popatrzcie. No siema, hej. Hej, nie bój się nas. Nie ma żadnej interakcji. Szkoda. Dobra, wbijamy na górę. Na żerandol mam skoczyć? Spróbujmy. O! Zginenie. Uff, całe szczęście. Yy, ta jest, ten stos jest chyba wyższy. Pójdziemy na ten stos. Jak ja się tam dostać, kurczę? Nie, tam w życiu nie doskoczę.
Chyba że stąd. Tutaj na półkę. Dobra, spróbujmy. Będzie trudne, ale może się uda. Z rozbiegiem? Dobra. Bijamy wyżej. Ojej. I szybka akcja! Myślałem, że zagra. <laughs> Coś niedobrego się dzieje nad nami. Zerknijmy sobie. Dobra, maleńka, wbijasz na górę. Kurczę, jakie to jest wysokie, że to się nie poprzewraca, nie? Oj, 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 oj. Musimy uważać. Nasz y, chyba główny przeciwnik, ponieważ jeszcze innego nie spotkaliśmy do tej pory. Muszę bardzo uważać, muszę być cichutko. Polas sobie, polas. Poszedł? Gdzieś tam się kręci. Będziemy na czworaka. Tutaj mamy chyba znowu wajchę do włożenia. Kurczę, może światło sobie zgaszę, bo tu się kręci, widzę. Nie wiem, czy coś będziecie widzieć. Co on tam robi? Nie wiem, co on tam robi. Ja chyba muszę tu iść do niego. Czekajcie, co my tu mamy? Chyba nie będzie wajcha jakaś schowana. Spróbujmy, najwyżej nas złapie. Może jak cicho będziemy, to, to się uda. Tu musimy wejść po książkach na pewno. Okej. Muszę być bardzo ostrożny. Muszę być bardzo cicho. Najlepiej, żebym... On ma długie ręce, także... Patrzcie, kurczę, sprawdzę tutaj. Oj, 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 muszę uważać. No gościu, idź tam sobie dalej. No i patrzcie, jak tutaj przejdę, to on pewnie tu wróci. A jak sobie... A, a właśnie. Słyszał nas? Poszedł dalej, dobra. Yy, weźmiemy sobie tą małpkę. Rzucimy w tamtą stronę, nie? Może go zmylimy. Idzie tam, dobra. Polas? Polas tam. Dobra, to jest nasza szansa. Okej, nawet nie udało mi się niczego zwalić, także spoko.
Eee, teraz musimy tutaj, tak. Kurczę, on tu idzie. Szybko, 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 szybko. Szybko, maleńka. Bo... To pewnie zaraz przyjdzie, ja muszę... O jest, dobra. Ale jak ja wrócę z tym kluczem? Kurczę, on tu chyba przychodzi telewizor oglądać, coś czuję. Chowamy się za krze... Nie, może wyłączę mu telewizor, o. Szybko. Nie, nie da rady. Myślałem, że, że da radę włączyć telewizor. Co jest tutaj? Hmm. Kurczę, jak ta podłoga skrzypi. Teraz spróbujemy otworzyć te drzwi i wyjść stąd z tą korbą. Nie, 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 nie mogę wyjść, nie dam rady otworzyć te drzwi. Podejrzewam, że on będzie musiał otworzyć te drzwi. Czy w sensie on tu wejdzie i my będziemy musi jakoś się stąd wydostać. Nie, ten telewizor na pewno da się włączyć. Jak włączymy ten telewizor, to on pewnie tutaj przyjdzie. Włączę... Yy, włączę, ja mówię, zapalę. Ym... Zapalniczkę, żebyście widzieli w ogóle, gdzie my jesteśmy. Bardzo ciemna ta gra. Dobra. No to? Może to jak rzucę, to tu przylezie, co? Idzie? Kurczę, on tu nie idzie, no. Gościu, chodź tutaj. Spróbujmy sobie włączyć ten telewizor, ale... Mogę zakręcić tym jakoś? Nie. Nie. O, udało się, dobra. Jak tu wejdzie, to spierniczamy stąd. Schowam się za drzwiami. Idzie? Na pewno idzie. Może co on ogląda w ogóle? Jest, przyszedł. Dobra, cichutko, cichutko.
Przede wszystkim nie spanikować. <laughs> O, mamy świeczkę, ja muszę sobie zapisać tu grę. Kurczę, wyłączył, wyłączył telewizor chyba. Bierz tą korbę. Idę jeszcze dalej na, na kucaka, bo ja się boję, że nas usłyszą. Jednak on jest szybszy. Dobra, udało się. Okej. Muszę się pośpieszyć, bo ja nie wiem, czy on tego czasem nie usłyszy. Dobra. Szybka akcja. Co dalej? O! Oj, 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 popatrzcie. O! Widzieliście kurczę, w Indiana Jonesie. Dobra, idziemy. Jakiś wózeczek. Kurczę, kopalnia? Co to jest? Yy, tego chyba lepiej, żebym nie dotykał. Pewnie jest gorące. Dobra, bierzemy ten wózek. Yy, chodź tu. Ja go przesunę w ogóle? Przesunę, dobra. Jeszcze troszeczkę. Okej. Nie, nie, nie tak. Dobra. Mm. Nie, tam nie doskoczę.
Może z tego wózka dosięgnę klamki, nie? Spróbujemy. Okej, rozbieg. Udało się. Ła! Kurczę, serio? Czemu to tak głupio zrobione jest? No skąd ja mogłem wiedzieć, że tam jest przepaść, no. Eee, to było głupie. Dobra, zabieramy wózek z powrotem. Muszę teraz uważać, jak będę otwierał te drzwi. Okej. O, tam na dole ktoś łazi, widzieliście? Nie, co to jest? O Boże, to chyba są te dzieci. Na hakach przewożone. Ja pierniczę, jakie to jest mroczne. Okej, gdzie my teraz dojdziemy? Ale słyszę wiatr. Tak jakbyśmy byli bliżej, bliżej powierzchni, powiem wam. Jest, mamy, mamy zapis. No, zapal sobie to. Okej. Okay. Oj, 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 Jezu, jak się wystraszyłem, masakra. Ale się wystraszyłem. <laughs> Oj. Chyba pierwszy raz w tej grze. E, chyba powinienem zgasić tu lata e, ten, latarkę, ja mówię. Ym... Zapalniczkę, ciągle mi brakuje tego słowa, zapalniczka. O, musimy uważać. Zabieraj tą rękę, no. Czekajcie, teraz może. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, udało się.
Jest jakaś kopalnia? Kurczę, gdzie... Idzie. Idzie, idzie ci. Kurczę, myślałem, że jak się schowamy, to złapał nas. Ja pierniczę. No szkoda. Nie, nie ucieknę, nie ma szans. Dawaj, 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 dawaj. Się zamknęło. Szybko. Jest jakie on ma długie te ręce. Chyba nas tu sięgnie, nie? O kurczę, o kurczę. Czekajcie, gdzie ja... Co ja mam zrobić? Mi się wydaje, że to przyciągnąć. Nie, nie, tam nie skakuj. Kurczę. Ja pierniczę. <laughs> Czekajcie, spróbuję to przeciągnąć. Nie. Dobra. Może tutaj wskoczyć. Ach. Kurczę, wiedziałem, że to tak się skończy. Najgorsze jest spanikować, wiecie? Um. Tu możemy wejść, ale on tą ręką sięgnie. Nie wiem, to może tu doskoczyć jakoś. Ja pierniczę. A tutaj skoczyć? Kurczę, no. Czekajcie, muszę to obczaić. Zapalmy sobie światło, bo on i tak nas tu nie widzi. A. Ma nas. Hmm. A może tą skrzynkę zabrać? Ej, właśnie. I mu przyczaśnie te ręce, co? Może da radę. Zobaczymy zaraz. Kurczę, chciałem już wyciągnąć, ale nie, raczej nie będę miał siły, żeby tego wyciągnąć. Nie, to był głupi pomysł. W takim razie co?
Kurczę, no. Dobra, spokojnie, didi. Zobaczmy. Ale ja tu nie mam jak wejść na górę za bardzo. A może muszę to przetrwać i on sobie po prostu pójdzie zaraz, co? Serio. Hmm. Spróbuję otworzyć klatkę. Nie, nie spina się. Ona chce się spinać, dobra. Spróbuję to przetrwać, kurczę. Bo widzę, że ta skrzynka ledwo co... Yy, ledwo co już tutaj ten wytrzymuje. Może się całkiem zaraz zmiażdży i on te ręce zabierze. Myślę, że o to tutaj będzie chodzić jednak. Ale mogę się mylić. Może muszę to, może muszę to przeczekać po prostu. Uwaga. Okej. Załamie się ta skrzynka? Nie, chyba jednak nie. Ja pierniczę. No powiem wam, że nie wiem za bardzo, co mam zrobić. Czekajcie, spróbujemy stąd skoczyć gdzieś tam. Nie, no nie ma możliwości. Tu nie ma jak skoczyć nigdzie. Hmm. Wygląda na to, że my tego jednak nie mamy przeczekać. Ale co ja mam zrobić? Kurczę, chwycił nas. Co ja mam tu zrobić? Hmm. Nie wiem. Kochani, ja i tak muszę kończyć już powoli. Może wy będziecie mieli pomysły, jak ja mam tu przejść. Ponieważ nie przychodzi mi nic do głowy. Tutaj, no nie widzę, żebyśmy mieli... Tu jest jakaś taka... Yy... Tu jest jakieś przejście, ale ja, ja tam się nie dostanę, bym musiał coś przesunąć. Żeby się tam dostać. Tutaj tego nie da rady przesunąć. Yy, na dole tej skrzynki także nie. Tej skrzynki też się nie da przesunąć. Ona się tu spina cały czas. Mi się wydaje, że może jednak tą, tą mam skrzynkę zabrać, co? Czeka, czekajcie, zobaczymy schemat jeszcze. Ostatni raz spróbuję. Yy, prawą sięga tam. Okej.
Spróbuję tą skrzynkę wyciągnąć. Czekajcie, żeby mnie, żeby mnie nie złapał. Teraz mam szansę. Jest, udało się. Jednak o to chodziło. Okej. I co dalej? Muszę ją bardziej wyciągnąć. Muszę ją bardziej wyciągnąć, żeby go, żeby go zmiażdżyło. Dobra, teraz, teraz jest nasza szansa. No, chwytaj. Serio. Tak blisko już byłem. No nic, moi kochani, przynajmniej już wiemy, co mam zrobić. Eee, dobra, ostatni raz. <laughs> Chciałem już się żegnać, ale spróbujemy ostatni raz. Patrzcie, no. Ja pierniczę. Dobra, to był przedostatni raz, kłamałem. <laughs> Dobra, zabieraj tą rękę. Szybko! No łap to! Patrzcie, no. Bo ona zamiast łapać to stoi, no naciskam, żeby łapała. Ach. No i wiem, to nie jej wina moja, no. Dobra, poczekamy aż... Yy, to jest zły, zły moment, bo on musi prawą ręką złapać skrzynki. Wtedy ma więcej czasu. Poczekamy chwilę, teraz zabierze prawą rękę. Okej. Złapała to, no łap to! Patrzcie, no. Boże. I który raz już tu zginąłem? Dziesiąty czy dwudziesty? Eee, dobra, spróbujemy teraz tak na szybko. <laughs> Nie, nie mam siły do tego. Nie, teraz już serio, ostatni raz. Ostatni raz, bo już stracę cierpliwość. Wy pewnie też zresztą. Dobra, jedziesz z tą prawą ręką tam. Uff, musi się udać teraz, no. Okej, udało się. Jeszcze raz będziemy musieli taką akcję zrobić. Ten sam schemat, prawa ręka. My czekamy. I zaraz zaatakujemy go znowu.
Dobra, teraz. Szybko. Szybko, łap to! No łap to! Patrzcie. Dobra. <laughs> No nie udało się tym razem, uda się w następnym odcinku na pewno. Także ja wam dziękuję bardzo za, yy, za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach w górę, yy, o komentarzach. A jeżeli jesteście nowi na kanale, to subskrybujcie go. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki raz jeszcze. Cześć wam.